Cześć! Witam Was na kanale Faktów Bukmacherskich. Tym razem zapraszam na nagranie, w którym opowiem, co doprowadziło do utraty ponad dwudziestu tysięcy złotych. Oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie na tym kanale, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to porada inwestycyjna. Z pewnością pamiętacie długoterminową strategię, którą rozpocząłem kilka miesięcy temu. Ostatecznie okazała się ona zupełnie nieskuteczna i mimo że sezon nie dobiegł końca, jednoznacznie można stwierdzić, że bukmacher okazał się gorszy zarówno od złota, jak i kryptowalut. Przypomnę, że pierwsze kłopoty nadeszły już w pierwszej połowie września, kiedy stan konta sięgnął blisko minus siedemnaście tysięcy. Wówczas podjąłem decyzję o zmianie zakładów akumulowanych na typowanie remisów. Przez długi czas wydawało się to dobrym rozwiązaniem, ale luty okazał się feralnym miesiącem. Strata na przestrzeni kolejnych miesięcy sięgnęła ponad dwudziestu dwóch tysięcy i dla mnie oznaczało to zakończenie pewnego rozdziału. Uważam, że obrana strategia nie jest perfekcyjna, ale przyglądając się poszczególnym fragmentom można zauważyć w niej potencjał. Momentami stan konta, tak jak w tym przypadku, wskazywał naprawdę solidny plus. Zatem co było taką główną przyczyną porażki? Bez wątpienia jednym z kluczowych błędów, jaki popełniłem, był nieprawidłowy dobór spotkań. W tym przypadku główną winę ponoszę ja i uważam, że nie wykorzystałem wszystkich możliwych narzędzi do wybierania odpowiednich spotkań, co w długim terminie mogłoby pozytywnie wpłynąć na dużo wyższą skuteczność. Kolejnym czynnikiem było zbyt częste typowanie. Jest to błąd, który przyznam szczerze, że powtarzał się również w ubiegłym sezonie i w przyszłości zdaję sobie sprawę, że muszę nad nim poważnie popracować i skupić się bardziej na jakości, a nie ilości propozycji. Ostatnim takim elementem jest brak regularności. Jak wiadomo, w grze progresywnej skuteczność schodzi na dalszy tor, a tak naprawdę kluczowa okazuje się regularność, a nie właśnie ta skuteczność.
Zyski nie generuje się podczas seryjnych wygranych, a przede wszystkim po regularnych trafieniach. Zdecydowanie łatwiej osiągnąć profity, mając pewność trafienia, na przykład ze skutecznością raz na, z, z częstotliwością raz na sześć razy i mając kilkunastoprocentową skuteczność, aniżeli grać na przykład na kilkudziesięcioprocentowej skuteczności, ale gdzieś tam pojawiały się wtedy seryjne wpadki, tak jak było to w moim przypadku, co doprowadziło do potencjalnego bankructwa i przekroczenia całego budżetu. Z moich poczynań na Instagramie, jak sami wiecie, do końca sezonu podjąłem się testowania zupełnie innej strategii. Tym razem to Wy wybieracie spotkania, które stawiam. Przyznam szczerze, że strategia w długim terminie wymaga doszlifowania z mojej strony, ale także większej ilości głosów, zatem większego zaangażowania z Waszej strony, do którego zachęcam, ponieważ dzięki temu mamy możliwość dostępnej większej ilości próbki, która z kolei umożliwi dużo lepsze oszacowanie prawdopodobieństwa jakiegoś danego zdarzenia. Na przestrzeni kilku tygodni ciężko wyciągnąć daleko idące wnioski, ale na pewno strategia ma kilka wad, które jednak postaram się wyeliminować. Z pewnością jedną z nich są zakłady akumulowane same w sobie, bowiem dużo trudniej wytypować kilka zdarzeń, aniżeli trafić jedno pojedyncze zdarzenie, tak jak w przypadku na przykład remisów. Oczywiście cała długoterminowa strategia była oparta na porównaniu z dwoma innymi narzędziami finansowymi. Zatem sprawdźmy, jak radzą sobie na chwilę obecną pozostałe inwestycje. Trzeba przyznać, że inwestycje w kryptowaluty były bardzo trafnym rozwiązaniem. Na chwilę obecną od początku września udało się zakumulować ponad osiem setnych bitcoina, co na dzień pierwszego kwietnia daje zysk w wysokości ponad dwa tysiące sześćset złotych, a to przekłada się na trzydziestodwuprocentowy profit. Z kolei złoto w ostatnim czasie bije rekordy pod względem swoich notowań. Niestety są to notowania w dolarach, a to nie do końca przekłada się na wielki zysk w złotówkach. Natomiast trzeba przyznać, że od początku na jednej uncyjnej monecie można było zarobić ponad pięć procent. Mimo że planowany termin zakończenia strategii to końcowa część maja, to z pewnością można stwierdzić, że kryptowaluty i złoto pokonały zakłady bukmacherskie.
Jeśli jesteście ciekawi i czekacie na ostateczny rezultat, to zapraszam do ciągłego śledzenia kanału na YouTube. A na emocje związane z typami bukmacherskimi zapraszam na instagramowy profil Faktów Bukmacherskich. Do usłyszenia. Cześć!